Wiadomości Dorota Gawryluk, witam Państwa.
Dwa naćpane wielbłądy o nazwie Ala i Tola z Zoo Blog dwadzieścia siedem dzisiaj spowodowały ogromny wypadek. Jak na razie jest tylko dwieście osób upośledzonych przez wygląd tych dziewczyn. Tak dokładnie jak widziałem, jak skoczyły z wielopiętrowego bloku, to mi krew w żyłach zamarła, ale mózg mi zamarł, jak zobaczyłem ich twarze proszące i kilka kropel naszego potu, śliny, gówna i moczu. Dawaj te gówno, dawaj te buty, bo się nie mamy w co ubierać. Dzisiaj znowu na mnie skoczyły, kiedy lałem do kibla, to się zdziwiłem, co się takiego stało, że te dwa przenośne wentylatory za nami łażą, a my tak sobie teraz stoimy na ulicy i czekamy, aż tysiące fanek i fanów będą nam lizały stopy, bo jak wczoraj była impra, to się obudziliśmy na szambie, co nie bilu debilu.